Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Warzyc i okolic, już w sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Błoniach, na placu przy Domu Ludowym we Warzycach. Wielki piknik, Wielkie Sobótki dwa tysiące dwudziestego czwartego roku we Warzycach. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Warzyc wiele atrakcji, loty balonem, koncert zespołu Wieża, koncert studia wokalnego instrumentalnego Krzysztofa Zajdla, pokaz Fire Show, Jerzy Kozłowski, zabawę ogrodową i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Warzyc i okolic już w sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Start godzina osiemnasta, plac przy Domu Ludowych we Warzycach z Warzyc. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ja uciekam, bo strasznie komary gryzą. Ledwo stoję. Pozdrawiam.
I just want to get away. I just wanna get away now.